Rynek krypto. Jedni widzą w nim szansę na fortunę, inni, no cóż, widzą chaos na wykresach. Ale pomyślmy przez chwilę. A co jeśli to wszystko to tak naprawdę ukryta gra? Gra, która ma swoje zasady, tylko nikt nam o nich nie powiedział, a karty rozdają w niej ci najwięksi. W dzisiejszej analizie zajrzymy za kurtynę i spróbujemy rozgryźć, o co w tym wszystkim chodzi.
No, mocne słowa, nie da się ukryć. Gra, której nie widzą. To zdanie naprawdę daje do myślenia. Bo wiecie, to sugeruje, że tysiące, może miliony ludzi każdego dnia wrzuca swoje oszczędności w rynek i kompletnie nie zdaje sobie sprawy, że tańczy tak, jak im ktoś inny zagra.
No dobrze, to w takim razie czym jest ta cała ukryta gra? Jakie są te jej sekretne zasady? No właśnie, dokładnie to postaramy się dzisiaj rozłożyć na czynniki pierwsze. Zaczynamy!
Okej, pierwszy klucz do tej zagadki to coś, co w materiale źródłowym nazywa się cyklem płynności. Wiem, wiem, brzmi trochę technicznie, ale tak naprawdę to całkiem prosty i, trzeba przyznać, genialny w swojej prostocie mechanizm. To właśnie dzięki niemu tak zwane wieloryby, czyli ci najgrubsi gracze na rynku, realizują swoje gigantyczne zyski. Zobaczmy więc, jak to działa krok po kroku.
A więc tak, wszystko zaczyna się, gdy na rynku wieje nudą. Ceny są płaskie, nic się nie dzieje. To idealny moment dla wieloryba, żeby po cichutku, bez robienia zamieszania, zacząć kupować. Potem bum! Nagle pojawia się narracja, media trąbią o przełomie, wszędzie pozytywne newsy. I wtedy do gry wchodzi stary, dobry znajomy FOMO. Strach, że pociąg odjedzie bez nas. Drobni inwestorzy wpadają w szał zakupów, pompując ceny do nieba. I to jest dokładnie ten moment, na który czekał wieloryb. On nie kupuje, on sprzedaje. Wpycha wszystko, co zebrał wcześniej, prosto w te chętne ręce. Oczywiście z gigantycznym zyskiem.
I właśnie tu przychodzi, no, taki zimny prysznic. Ta chwila, kiedy ktoś jest przekonany, że właśnie trafił na żyła złota, że to jest ta transakcja. A tak naprawdę staje się po prostu częścią czyjegoś planu na wyjście z inwestycji. Jedni wchodzą na szczycie, pełni nadziei, bo drudzy właśnie na tym szczycie realizują zyski.
Ale chwila, to jeszcze nie koniec. Ten mechanizm ma też drugą stronę medalu. Te wszystkie zabezpieczenia, wiecie, te stop-lossy, które mają chronić kapitał, one stają się celem. Dla wielorybów to jest jak mapa ze skarbem. Oni doskonale widzą, gdzie leżą te wszystkie zlecenia. Wiedzą, gdzie wystarczy lekko pchnąć cenę, żeby wywołać lawinę sprzedaży i samemu wejść na rynek po superokazyjnej cenie.
No dobrze, ale ktoś mógłby zapytać, jak to w ogóle jest możliwe, dlaczego ten schemat się ciągle powtarza? Okazuje się, że za wszystkim stoi jedna absolutnie fundamentalna zasada. Zasada, która sprawia, że ta gra od samego początku, no, nie jest do końca fair.
W podręcznikach do ekonomii ma to swoją nazwę – asymetria informacyjna. Żeby to sobie lepiej wyobrazić, pomyślmy o grze w pokera. Tylko że jeden z graczy przy stoliku widzi karty wszystkich pozostałych. No, to chyba nie jest uczciwa gra, prawda? I właśnie taką przewagę, według analizowanych materiałów, mają smart money. Oni po prostu wiedzą więcej. A ta dodatkowa informacja to jest ich as w rękawie.
I tu widać tę przepaść w podejściu. Zobaczmy. Z jednej strony jest przeciętny inwestor. Patrzy w przeszłość, czyli na wykresy i reaguje na to, co usłyszy w wiadomościach. A z drugiej strony mamy smart money. Oni nie patrzą w przeszłość, oni próbują kreować przyszłość. Oni nie reagują na newsy, oni je tworzą. I co najważniejsze, nie szukają gorączkowo wejścia w rynek. Oni od samego początku planują, jak i kiedy z niego wyjść.
Mówiąc prościej, jeśli na imprezie u znajomych wszyscy nagle zaczynają rozmawiać o jakiejś kryptowalucie, a na ekranie widać same wielkie, zielone świece, to jest to sygnał alarmowy. To znaczy, że impreza już się kończy. Pociąg odjechał, a najsprytniejsi gracze są już na peronie i liczą zyski.
No dobrze, zdiagnozowaliśmy problem. To teraz pytanie za 100 punktów, co z tym zrobić? Jakie jest rozwiązanie? Cóż, według źródła odpowiedź jest całkiem logiczna. Jeśli nie da się pokonać fali, trzeba nauczyć się na niej pływać, czyli zamiast walczyć z wielorybami, może lepiej nauczyć się rozpoznawać ich ruchy i po prostu płynąć razem z nimi.
No właśnie, dlaczego warto ich śledzić? Najlepiej niech przemówią liczby. Zgodnie z analizą, portfele tych największych graczy osiągają skuteczność rzędu 70%. 70% to jest, no, gigantyczna przewaga. To trochę tak, jakby w kasynie usiąść do stołu, przy którym ma się 70% szans na wygraną. Kto by nie chciał. I żebyśmy mieli jasność, kiedy mówimy wieloryby, mówimy o naprawdę, ale to naprawdę grubych rybach. Mówimy o portfelach wartych, uwaga, 50 milionów dolarów. Z takimi pieniędzmi to już nie jest tylko inwestowanie, to jest poruszanie całym rynkiem.
Ten cytat chyba mówi wszystko, prawda? Wyobraźmy sobie ten moment. Na rynku panika, czerwono, wszyscy w popłochu sprzedają, co mają, a po drugiej stronie jest portfel z 70% skutecznością, który ze stoickim spokojem wszystko to skupuje i niemal słychać, jak szepcze „dziękuję bardzo”. To jest właśnie ta gra. Emocje jednych stają się paliwem dla zysków drugich. No dobrze, to wszystko prowadzi nas do jednego kluczowego pytania. Jak, do diaska, śledzić tych gości? Jak odczytać ich intencje, zanim w ogóle ruszą palcem? No to zobaczmy, jakie są na to sposoby. Spójrzmy na to w ten sposób. Wykresy to jak lusterko wsteczne w samochodzie. Pokazują drogę, którą już przejechaliśmy. Księga zleceń, czyli order book, to jest widok przez przednią szybę. To, co dzieje się dokładnie w tej sekundzie. Ale według tej filozofii prawdziwa nawigacja GPS, która pokazuje, dokąd zmierzamy, to jest właśnie analiza ruchów wielorybów.
I to jest absolutny klucz. Cała sztuka polega na tym, by zobaczyć zamiar, zanim nastąpi działanie. Nie chodzi o to, żeby reagować, kiedy fala już zalewa plażę. Chodzi o to, żeby zobaczyć ją daleko na horyzoncie i wiedzieć, w którą stronę zmierza. To jest myślenie o kilka kroków do przodu, jak w szachach.
Okej, to jak to zrobić w praktyce? Materiały, które analizujemy, podają trzy główne sposoby. Sposób numer 1. Szukanie tak zwanych klastrów, czyli sytuacji, gdy kilka wielorybów naraz zaczyna pakować pieniądze w tę samą monetę. To jak czerwona flaga. Sposób numer 2. Wypatrywanie dywergencji sentymentu. To znaczy, że wieloryby robią coś dokładnie odwrotnego niż cała reszta. Wszyscy kupują w euforii, oni sprzedają. I wreszcie numer 3. Czas. Alerty w czasie rzeczywistym, bo informacja, która przychodzi po fakcie, jest bezwartościowa.
I tak naprawdę cała ta filozofia sprowadza się do jednego, prostego zdania. Przestań próbować ograć kasyno, zacznij stawiać zakłady razem z nim. Zamiast siłować się z najsilniejszymi, może po prostu lepiej nauczyć się ich języka i podążać ich śladem.
Ale na koniec zostaje jedno otwarte pytanie. Czy to naprawdę może być aż tak proste? Czy wystarczy obserwować największych, żeby przewidzieć przyszłość rynku? A może to, co widzimy, to tylko jeden, owszem ważny, ale wciąż tylko jeden element o wiele, wiele większej układanki? To jest myśl, z którą warto zostać.